Czym jest dla was magia? Ja myślę, że magia jest wtedy, kiedy coś jest, a później tego nie ma. Czy wy też tak uważacie? Jeśli poznaliście wróżkę Zmorkę, to wiecie, że ona potrafi wyczarować różne rzeczy. Nawet taki magiczny pojemnik, w którym znikają różne przedmioty. Zdziwieni? To posłuchajcie, o czym tak naprawdę mowa. Zmorek właśnie wrócił ze szkoły. Zjadł obiad i wyszedł na dwór, żeby z przyjaciółmi pograć w piłkę. Jednak tego dnia zaskoczyła go kompletna cisza. Nikogo nie było w okolicy.
Gdzie wszyscy są?
Pomyślał. Obszedł plac zabaw, później boisko piłkarskie, a tam ani Krzysia, ani Piotrusia. Nawet Meli nie spotkał.
To dziwne. Gdzie oni są?
I nagle jego policzki poczerwieniały. Poczuł się tak, jakby w lipcowy dzień założył gruby wełniany sweter.
O nie! Już wiem, co oni robią. Zupełnie o tym zapomniałem.
Wykrzyknął i wystartował w kierunku domu z taką prędkością, że nawet najszybszy piłkarz nie zdołałby go przegonić. Z hukiem zatrzasnął drzwi domu i pobiegł do swojego pokoju. W korytarzu pozostały tylko błotniste ślady. To musiało być coś bardzo ważnego, skoro nie zdjął butów.
Zmorko, pomocy!
Zawołał. Pokój Zmorka rozjaśniał od gwiazdek. Pojawiła się złotowłosa wróżka.
Dlaczego jesteś taki przerażony?
Zapytała spokojnym głosem.
Zapomniałem o konkursie. Na jutro miałem przygotować projekt przydomowego kompostownika. Nawet nie wiem, co to jest.
Zmorku, zaraz temu zaradzimy. Ostatnio przeprowadziłam ciekawą rozmowę z amerykańską dżdżownicą, która wprowadziła się do kompostownika twojego sąsiada.
Z kim? Z dżdżownicą? Ble!
Tak, z dżdżownicą, bo te małe stworzonka sprawiają, że kompost szybciej ulega rozkładowi i powstaje znakomity nawóz do roślin. Aby zrozumieć, czym jest kompostownik, wyjdźmy na zewnątrz, a tam wszystko ci opowiem.
Gdy już byli na dworze, wróżka poprosiła Zmorka o zorganizowanie wiaderka. Udało mu się znaleźć dosyć duży i stary, niepotrzebny pojemnik przypominający wiaderko. Wspólnymi siłami odcięli w nim dno.
To będzie nasz kompostownik.
Powiedziała wróżka, po czym ustawiła go przy płocie. Kolejnym zadaniem Zmorka było przyniesienie gałązek, liści, zwiędniętych kwiatów i skoszonej ostatnio trawy oraz odpadów, które do tej pory Zmorek wyrzucał do brązowego pojemnika. Gdy już to wszystko przyniósł, wróżka zaczęła tłumaczyć mu cały magiczny mechanizm kompostownika.
Wszystko tkwi w rodzaju i ułożeniu odpadów. Od teraz zamiast do brązowego pojemnika bioodpady przyniesiesz tutaj.
Powiedziała. Energicznie zakasała rękawy i zaczęła po kolei wrzucać do pojemnika różne przedmioty. Najpierw gałązki, które przykryła kilkoma garściami liści, trawą i zwiędłymi kwiatami z ogródka. Na to wszystko wysypała odpady z brązowego pojemnika. Aby mieć pewność, czy Zmorek poprawnie segreguje odpady, wróżka przejrzała, co było w tym pojemniku. Znalazła tam skorupki jaj, obierki po warzywach i skórki po owocach, kilka ogryzków po jabłkach, a także fusy po herbacie. Westchnęła z ulgą, po czym znowu wrzuciła gałązki i liście. Na koniec zalała wszystko wodą.
A teraz uwaga! Przedstawiam Ci, Zmorku, dżdżownice amerykańskie, które rozprawią się z tym kompostem i za kilka miesięcy powstanie znakomity nawóz do roślin.
Grupa różowo-brązowych dżdżownic pojawiła się na krawędzi pojemnika i niczym znakomici pływacy startujący w Igrzyskach Olimpijskich zwinnie wskoczyły do środka.
I to byłoby na tyle. Oto kompostownik. Niestety, nie możesz zabrać go do szkoły.
Całe szczęście, że robiłem zdjęcia, więc wszyscy zobaczą, jak wygląda mój przydomowy kompostownik. A najważniejsze, że odpady zamiast do brązowego pojemnika wyrzucę do mojego nowego kompostownika.
Koniec.